Po ubiegłotygodniowym wyjeździe na ulicę Szczecina w komitecie protestacyjnym kolejna mobilizacja. Już we wtorek przedstawiciele mają spotkać się z przedstawicielami Ministerstwa Rolnictwa i rozmawiać o kolejnych postulatach, które muszą zostać zrealizowane przez władze, by protest się zakończył. W poniedziałek rolników odwiedzili przedstawiciele Związku Zawodowego Sierpień osiemdziesiąt.
Przyjechaliśmy tutaj ze Śląska, by wyrazić naszą solidarność, nasze wsparcie dla tego protestu rolników. Ich żądania, postulaty są słuszne, my je popieramy. I też przyjechaliśmy przekazać nasze gazety związkowe, gdzie mamy opisaną tą sytuację.
Związkowcy będą namawiać rolników do podjęcia wspólnych działań w celu pokazania władzy, jak wielką siłą są ludzie pracy, którzy nie godzą się na wyzysk i ignorancję. Według rzecznika Związku Sierpień osiemdziesiąt zachowanie władzy wobec rolników jest dowodem na to, że władza nie liczy się ze zdaniem obywateli, a dialog na tej płaszczyźnie jest niemożliwy.
Z tym rządem tak się rozmawia. To pokazuje też, że za panowania Donalda Tuska nie ma żadnego dialogu społecznego. Dialog społeczny to fikcja, on umiera. I ja się nie dziwię, że są protesty. My też protestowaliśmy niejednokrotnie. Strajki, które robiliśmy, były też pod ziemią kopalni. Tutaj mówię o kopalni Budryk, gdzie był też strajk. No i takie protesty będą, one się będą nasilać i to też pokazuje, że z tym rządem rozmawiać się nie da. Ten rząd nie przyjmuje merytorycznych argumentów i tylko działa presja protestu, presja strajku.
Tymczasem protest pod Agencją Nieruchomości Rolnych trwa dalej. Po ubiegłotygodniowym wyjeździe na ulicę Szczecina jeden z postulatów rolników został spełniony. W agencji rozpoczęła się kontrola. Ma ona wykazać, jak dotychczas funkcjonował A N R w Szczecinie i czy ziemia rzeczywiście trafiała w ręce obcego kapitału.
Przeprowadzona kontrola w agencji, ona praktycznie została nas wymuszona strajkiem w ubiegły, w ubiegły czwartek i zapowiedzią ta, ta, takiego dużego protestu. Co prawda jest to uciążliwe dla mieszkańców, ale prosimy to wyrozumiałość, bo tu walka jest nie, nie tylko o nasze sprawy rolnicze, ale chodzi to o Polskę i również o miejsca pracy dla nich w województwie zachodniopomorskim.
Obecni w poniedziałek w Szczecinie związkowcy sierpnia osiemdziesiąt namawiali rolników z komitetu protestacyjnego na wspólne działanie przeciw rządowi, ale nie w Szczecinie, a już w Warszawie. Póki co jednak rolnicy zapewniają, że na czas rozmów zostają w naszym mieście.
Na razie nie wyjeżdżamy ze Szczecina i to najprawdopodobniej prędko to, to nie, nie nastąpi. Uważamy, jutro się mamy spotkać z przedstawicielem yy, yy, ministra, rozmawiać o naszych postulatach. Praktycznie odnośnie ziemi te postulaty jeszcze nie zostały zakończone, to był tylko pierwszy etap. Myślę, że, że rząd będzie przygotowany, bo dostał wytyczne, od, prawdopodobnie dostał wytyczne od pana ministra, na jaki temat będziemy rozmawiać, a te pozostałe jedenaście postulatów praktycznie nie wiem, czy, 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 czy jakie będzie stanowisko rządu.
Przypomnijmy, protest pod Agencją Nieruchomości Rolnych w Szczecinie trwa od piątego grudnia dwa tysiące dwunastego roku. Rolnicy sprzeciwiają się sprzedaży ziemi obcemu kapitałowi, co dzieje się za pośrednictwem tak zwanych słupów. Wizytujący Szczecin pod koniec roku minister rolnictwa przyznał, że takie sytuacje mają miejsce w naszym województwie. Do porozumienia jednak nie doszło do dzisiaj.